Tak, pierwsze słowo, co mi się kojarzy, to taka wolność. Wolność, ale też charyzmat dominikański to jest taki miszmasz. Tam jest wszystkiego pełno. Trochę od benedyktynów, takiejś kontemplacji, ale też i ta kontemplacja, która wychodzi na zewnątrz, która chce się dzielić. Nie zostawia tego w sobie i tylko dla siebie, tak w cichości, w skrytości, w zaciszu kaplicy, tylko idzie z tym dalej do ludzi i chce dzielić się z tym, co Pan Bóg do niego właśnie w kaplicy mówi. No to jest i wolność taka w wyrażaniu. Charyzmat dominikański to jest podkreślenie tego, co się wniosło do zakonu. Podkreślenie albo uwypuklenie tych wszystkich cech, które mam, którego zostałem obdarowany przez Boga.